Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mam okazję nocować w hotelu Pod Dębami w Ostrowie Wielkopolskim. Hotel dość fajny, warunki super. Jest to jeden z moich hoteli, który odwiedzam na trasie cały czas. Pokażę Państwu, co będzie dalej w środku. Pokój bardzo fajny. Standard taki typowo hotelowy, jak widać. Bardzo wygodne łóżko, woda jest na wyposażeniu, ręczniki. Tutaj Wam pokażę, jaki mam widok. Widoczek bardzo fajny, zadbany ogród, duże łóżeczko, klimatyzacja, telewizor na ścianie. No i łazienkę Wam jeszcze pokażę. Fajne warunki jak za dwie stówki na noc. Tak wygląda restauracja i bar. Tutaj jest taki ładny ogród z przodu hotelu. Można sobie coś zjeść. Atmosfera jest bardzo fajna. Sala taka taneczna, jak widać. Odbywają się tu jakieś wesela, imprezy. Bardzo ładne miejsce. Proszę bardzo. No tutaj przechodzimy już do tyłu, gdzie są też stoliczki. Można sobie tutaj zjeść. Mały plac zabaw dla dzieci. Wszystko ładnie zadbane. Duży parking. Trochę głośno, bo pociągi jeżdżą, ale to nie jest jakoś specjalnie uciążliwe. Przejdziemy się dalej. To jest chyba w ogóle jakaś okolica taka turystyczna, bo dużo ludzi tutaj przychodzi biegać, jeżdżą na rowerach. Teraz aktualnie ktoś lata dronem. O, jakiś ładny stawik tutaj jest. Piłkarzyki, jak widać. Jest co robić, nawet w takim miejskim hotelu. Dość ciekawe miejsce.